Cześć wam, z tej strony Emil Snajpeer Płocki. W dzisiejszym odcinku maluję sobie włosy na zielono. Już nie mogę się doczekać mojej reakcji.
No to jedziemy.
Jedziemy, jedziemy. Tutaj tak końcówkę tylko.
Zaraz pokażemy, jak to zrobił Filip.
No Filip trochę przesadził już.
Nie przesadził, właśnie Filip będzie miał czadzior.
Czadzior? No mi się trochę tak nie podoba, ale no.
Mi się podoba, jak będzie wyschnięte, będzie super.
No ale Filip trochę przesadził moim zdaniem. Filipek, jeszcze się nie pokazuj na ale okej. Jeszcze się Filipek nie pokazuj na kamerach, okej? Bo to jest... No Filip! Przeszkadzasz.
Czekajcie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Wow.
Dobra.
Właśnie, także tak to wygląda.
W następnym wejściu pokażemy efekt.
Tak, w następnym wejściu. Jak chcecie, to możecie zobaczyć Filipa.
Zobaczcie moje.
To jest przesada! No, napiszcie w komentarzu, czy to jest przesada, czy to jest nie przesada. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!